Rozszerzone konwersje, czyli Enhanced Conversions. Czym są, jak działają, jak je wdrożyć? Wszystko, co powinieneś wiedzieć w kontekście Twoich działań marketingowych. O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Cześć, mam na imię Mariusz Michalczuk i na co dzień z zespołem Conversion pomagamy firmom właściwie zrozumieć i lepiej wykorzystać dane online. Na tym kanale dzielę się praktyczną wiedzą z zakresu analityki internetowej. Era Cookieless. Co ona tak naprawdę oznacza? Czyli era bez ciasteczek. W kontekście marketingu jest to dosyć duże wyzwanie, w kontekście reklamy, w kontekście śledzenia użytkowników, zbierania danych. Poświęciliśmy temu cały oddzielny odcinek, jeżeli chodzi o tą erę cookieless. Dzisiaj bardziej chcę się skupić na rozwiązaniu, czyli na tym, co pomoże nam w tej erze bez ciasteczek zbierać lepsze dane, no bo nie ma co ukrywać, w kontekście ciasteczek te dane będą słabszej jakości. I dzisiaj właśnie chcę opowiedzieć o konwersjach rozszerzonych, czyli Enhanced Conversion. Enhanced Conversions jest to funkcjonalność w ramach zespołu systemu, ekosystemu reklamowego Google. Analogiczne rozwiązanie ma też Facebook, nazywa się ono Facebook Conversion API, w skrócie CAPI. W przypadku Google'a jest to Enhanced Conversions. Działa to w ten sposób, że użytkownik, widząc jakąś reklamę, z dużym prawdopodobieństwem jest zalogowany do konta Google albo do Gmaila, albo do innego narzędzia Google'owego. W momencie, kiedy widzi jakąś reklamę, to Google dokładnie ekspozycję na tę reklamę może przypisać do konkretnego użytkownika. I teraz jeżeli ten użytkownik kliknie na tę reklamę i wchodzi do serwisu, załóżmy, że to będzie serwis e-commerce, porusza się po tym serwisie i na koniec dokonuje transakcji, to w takim wypadku wysyłając rozszerzoną konwersję, wysyłając zahaszowany adres e-mail, Google ma dwie informacje, czyli maile, które miały ekspozycję na konkretną reklamę i maile, które skonwertowały. I w momencie, kiedy ma te dwie informacje, jest w stanie połączyć i uzupełnić dane na temat konwersji. Czyli w tym wypadku rozszerzone konwersje pomagają przypisać prawidłowo kredyt, czy zasługę za konwersję, czyli w tym wypadku transakcję do ekspozycji na tą reklamę. I jeżeli chodzi o Enhanced Conversions, to mamy dwa rodzaje co do zasady. Mamy e-commerce, Enhanced Conversions dla e-commerce, gdzie razem z transakcją wysyłana jest informacja, tak jak wysyłamy konwersję do adsów na przykład, to razem z tą konwersją wysyłamy dodatkową paczkę informacji zahaszowaną z personalnymi informacjami o użytkowniku. I drugie to są Enhanced Conversions for Leads, czyli dla leadów, czyli wysyłamy również informację o tym, że ktoś skonwertował na stronie, natomiast dodatkowo później, jeżeli ta osoba, ten lead, ten potencjalny klient skonwertuje już w biznesie realnym, no bo leady to są tylko potencjalne kontakty. W momencie, kiedy skonwertuje i uzupełnimy w systemach reklamowych informacje o tej konwersji, no to wtedy system reklamowy ma pełną informację na temat efektywności reklamy, która tego użytkownika do serwisu sprowadziła. Jeżeli chodzi o efekty, które mamy z rozszerzonych konwersji, to według obserwacji i to, co podaje Google, większe efekty zdecydowanie są dla reklam wideo, bo najczęściej wideo oglądamy albo na innym urządzeniu, albo jakby korzystamy z różnych urządzeń. I to są nawet do 17% więcej konwersji. Uwaga, nie więcej samych w sobie, tylko lepiej przypisanych. To znaczy, że jeżeli była ekspozycja na reklamy w wideo i później była konwersja na stronie internetowej w e-commerce, no to wtedy mamy o 17% większą pewność, że ta konwersja jest faktycznie przypisana do ekspozycji na tą reklamę. W przypadku reklam tekstowych, w przypadku Google Ads jest to około 5%. Oczywiście to jest case by case. Także te wzrosty są rzeczywiście realne i widzimy je u naszych klientów w momencie, kiedy mają wdrożone Enhanced Conversions. Jeżeli chodzi o samo wdrożenie, na czym ono polega, no to przede wszystkim musimy mieć w polityce prywatności informację, że będziemy wysyłali takie zahaszowane dane użytkownika. Oczywiście w momencie składania leada, składania zamówienia, użytkownik musi się zgodzić na to, że taka paczka dodatkowa informacji będzie na zewnątrz wysłana. Dalej musimy odpowiednią konfigurację w ramach Google Tag Managera dokonać w momencie, kiedy ta konwersja będzie wysyłana, żeby też te zahaszowane dane były wysyłane, chociaż haszowanie już jest po stronie Google'a. No i na koniec, jak konfigurujemy kampanię, musimy zaznaczyć, że chcemy, żeby te kampanie wykorzystywały rozszerzone konwersje. Podsumowując, ja jestem fanem na co dzień podejścia przygotuj się na najgorsze, licz na najlepsze. W kontekście ery cookieless, w momencie kiedy dożyjemy tych czasów, one cały czas są przekładane, natomiast w tym momencie przewidywany termin wyłączenia całkowicie ciasteczek trzeciej kategorii nastąpi w 2025 roku. Także powinniśmy się na ten moment jak najlepiej przygotować. Jedną z form przygotowania rzeczywiście jest wdrożenie Enhanced Conversions. To na pewno nam nie zaszkodzi, a tylko może pomóc w jakości naszych danych, a przy okazji musimy liczyć na najlepsze, że rzeczywiście inne rozwiązania systemowe w branży będą na tyle dobre, że nie pozbawią nas jakości danych, tak jak się tego wszyscy obawiamy. Jeżeli masz wyzwania związane z Enhanced Conversions, z jakością danych, z erą cookieless, no to jak zwykle zapraszam Cię do bezpłatnej konsultacji, w której o nich opowiesz, a my stwierdzimy, czy jesteśmy w stanie Ci w tym pomóc. Tymczasem dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.